Tak czuje się Rynkowski po śmierci żony. Szok, co wyszło na jaw. Ryszard Rynkowski mierzy się obecnie z jednym z najtrudniejszych momentów swojego życia. 18 września 2025 roku nagle zmarła jego żona, Magdalena Edyta Rynkowska. Kilka dni później, we wtorek 23 września 2025 roku, artysta pojawił się w komendzie policji w Brodnicy, by złożyć zeznania w charakterze świadka. Towarzyszył mu jego adwokat, mec. Adam Kozioziębski, który podkreślił, że piosenkarz jest w głębokiej żałobie, ale musi zachować siłę ze względu na syna. Śmierć Edyty Rynkowskiej była dla wszystkich ogromnym zaskoczeniem. Kobieta odeszła nagle w mieszkaniu w Brodnicy, a cała sytuacja wywołała wstrząs nie tylko w rodzinie, ale i wśród fanów artysty. Początkowo przesłuchanie Ryszarda Rynkowskiego było kilkukrotnie przekładane z uwagi na jego stan emocjonalny. Dopiero 23 września muzyk pojawił się w komendzie, gdzie spędził blisko 2 godziny. Tak czuje się Rynkowski po śmierci żony. Wszystko wyjawiła bliska mu osoba. Śledztwo w sprawie śmierci żony Rynkowskiego prowadzi prokuratura rejonowa w Brodnicy. Początkowo planowano przesłuchać artystę już 19 września, a następnie 22 września. Oba terminy okazały się jednak niemożliwe do zrealizowania, ponieważ piosenkarz nie był w stanie psychicznie zmierzyć się z tą sytuacją. Ostatecznie muzyk przybył do komendy we wtorek, 23 września 2025 roku, w towarzystwie swojego prawnika. Mec. Adam Kozioziębski poinformował, że podczas przesłuchania nastąpiło formalne wydanie aktu zgonu. Wiadomość o nagłej śmierci żony Ryszarda Rynkowskiego poruszyła opinię publiczną. Artysta, który od lat uchodził za filar polskiej sceny muzycznej, przeżywa obecnie ogromną tragedię. Jak może czuć osoba, która straciła osobę najbliższą, jest rozbity tą sytuacją. Ale musi się starać dla syna, w tej chwili musi stanąć na wysokości zadania i tyle, powiedział dziennikarzom Faktu mecenas Adam Kozioziębski.